Nie schudniesz, jeżeli Twoim problemem jest tak naprawdę sama zmiana diety. Ci przykład mojego klienta Marka. Mój klient Marek ma cały czas trudność taką, że redukuje masę ciała, a później wraca z powrotem do tej samej wagi. Czy on nie wie, co ma jeść, będąc tyle lat moim klientem? Nie, on doskonale wie, co ma robić. Co było prawdziwym problemem Marka? Prawdziwym problemem było to, że on swoim stylem życia, tym, że pije sporo alkoholu, tym, że doprowadził swój stan zdrowia bardzo kiepskiego momentu, jest tylko i wyłącznie manifestacją dla jego ojca tego, że to właśnie ojciec spieprzył mu życie, że on właśnie teraz może się zbuntować, że on właśnie teraz to będzie pił, ile będzie chciał. To przez to, że ten ojciec go karał, jak był dzieckiem, nie radzi sobie w życiu. Być może to była jakaś strategia przetrwania. Do tego doszliśmy my na konsultacji i ja Marka musiałam odesłać na psychoterapię, dlatego że to nie była kwestia dietetyczna. Marek musi ogarnąć swoje prywatne plecze, a dopiero później, kiedy stan emocjonalny będzie już gotowy do pracy, wtedy ruszyć z pracą dietetyczną.